Ola, proszę podaj mi ten przysmak węgiel. Cześć. Ja jestem Jakub Litwin.
Ciepły.
Jakub jebany
Jakub jebany Litwin.
A tutaj po mojej lewej znajduje się
Litwin. Aha, patrz co Adrian wysłał. Nie, Marciniak.
Ola.
Mhm.
A tutaj po mojej prawej Grzegorz.
Masakra, nie?
Zostawcie lajka i subskrypcję.
Mhm.
I zapraszam was do oglądania. O Jezu, moje oczy.
Fajnie.
O, spojrzałem prosto w flesze. A nie, to komar mi wleciał do oka. Bo myślałem, że ten... No weź, bo później będzie brzydko wyglądało, a wytnij tutaj. To spadaj.
No, czyli sugerujesz, że wszystko wygląda, tak?
No.
No spoko.
O, patrzcie, tutaj jest ślimak. Bierzemy tego.
Ja pier...
Zostaw ślimaczka.
Na stole masz bliżej ślimak.
Gdzie?
Gdzie?
Dobra, ale ten ślimak jest jakiś dziwny i obślizgły. A tam macie kota. Tutaj macie Julię, której nie widzicie.
No i tak nie widzę.
A tam operatorem kamery jest Nikola. Tak jakby. Nikola, dobrze nas widać? <laughs> Ona już najebana, musi mrużyć oczy, żeby zobaczyć.
Dobra.
Siebie tak.
No.
A innych?
No Grzegorza nie widać, Oli też nie widać.
Średniawo.
O, no okej. No to widzicie, jest zajebiście. Co mogę ciekawego powiedzieć?
Super było.
Dawajcie mi pomysły.
Dobra, zarąbi.
Burza mózgów, burza mózgów.
A widziałeś komentarze?
Pobudźcie swoje szare komórki.
Znaczy, ładnie wyszło, ale czuli napisać
Chuj, to jest dobre słowo.
Ładnie.
komentarze.
Zapisujemy, zapisujemy.
To co?
H, U, I.
Co mam napisać, super jest?
Nie. Dobra, super jest.
Ja do ciebie mówię.
<laughs> Ale co ty robisz, misiu? Ej, ale fajny ten case, co?
Dobra.
No, coś jeszcze?
Mamy trzy słowa, z czego jedno, z czego dwa są
Fajny, no ładny. Podoba mi się.
Chuj super jest?
jednym. Nie.
To z tej samej firmy, co ten, co mi nie pasuje na ten, co zamówiłam z
Jest, znaczy jest super i chuj.
Tam tylko kurwa nie działa.
przedtem.
O, no kurwa nie działa. Dobra, to też już mamy.
Ale ja byłam przekonana, że to działa.
O, działa!
O, jednak działa, to też możemy zapisać.
No działa, nie?
Dobra, więc słuchajcie.
Skończyło się.
No działa!
Julii wyłączył się mózg.
Działa, jak przytrzymasz ten jabłuszko, nie?
Telefon przestał działać, ale po chwili zaczął działać.
No jasne. Tylko czasem działa.
W przeciwieństwie do jej mózgu.
Znowu mi cały czas działa.
No, Nikola już po pół drineczku i po lampce szampana musi tak zrobić, żeby widzieć, czy się nagrywa.
Nie, prawda.
Ona już sobie śpiewa pod nosem, chociaż nic nie wypiła.
Wypiłam lampkę szampanka.
I jeszcze myśli, że ją na cmentarz zawiozę i zostawię tam.
Ty chciałeś o tej godzinie na cmentarz jechać?
Pojebana.
No ale jednak zmrok jest, mama mówi.
Po zmroku najlepiej.
No nie, nie da się.
No, takie zajebiste kurczaczki dzisiaj
Klimacik jest.
Co?
jedliśmy.
Klimacik jest na cmentarzu.
Czemu? Ale zamykają już po zmroku.
Od kiedy cmentarz zamykają?
No, po zmroku zawsze, tylko w Dzień Zadusznych, nie?
Tak, tak.
I tam we Wszystkich Świętych, no.
Serio? Tak.
No, tam gdzie ja mam cmentarze, to nigdy nie
No i wtedy zombie
My
zamykają nocy.
wychodzą.
mamy w Mikuszowicach.
O Jezu, ale ty masz niedobre.
To na tych.
Ja miałam takie dobre.
Na Złotych?
Przy Żywieckiej, co jest ten cmentarz, tam jest cały czas otwarty.
Aha.
Tu, tu.
<laughs> Oplułeś Nikolinkę.
Nie oplułem, naplułem tam.
Oplułeś, poleciało trochę na mnie.
No, chyba gołąb się zsikał.
Fuj!
Toalety.
No. No ale po co ci telefon do tej toalety?
No właśnie. Będzie sobie pornoski oglądać.
Żeby sobie dłużej posiedzieć.
I płytę miksować.
<laughs> Ja wiem. Ale robisz jaja, Jake.
<laughs>
<laughs> Ty robisz jajca po prostu.
No, jeżeli chcielibyście zobaczyć Julię miksującą płytę, to zostawcie łapkę w górę, a jeżeli nie chcielibyście zobaczyć, to zostawcie łapkę w górę. Żeby było więcej łapek w górę. <laughs> Aha.
<laughs>
No, jest chyba z 50 stopni, nawet w cieniu i po zmroku. Jest taka duchota, że aż mi bęben wywaliło.
Że się dymi od ciebie.
No.
No, aż mi bęben wywaliło, bo normalnie to nie mam bebzona.
No, nie masz wcale, jesteś płaściutki.
A jak jest zimno, bo wiesz, mój bęben jest jak jajka. A jak jest zimno, to się kurczy. A jak jest gorąco, to zwisa.
No zobaczymy.
No dobra, to. No, siemka, siemeczka.
No, następny vlog będzie pojutrze, bo co 2 dni wstawam.
Pa.
O. No jeszcze 5 minut.
<laughs>
Ha.
No, a spać z nią nie chciałeś!
No.
A teraz tak robisz.
No.
A teraz...
Ola, co im na dupę?
Co? Nie.
Co?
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 Ja pierdolę.
Dzisiaj w Ameryce jesteśmy, chociaż nie.
Gdzie jesteśmy?
Idziemy pooglądać kamerę.
Jesteśmy na Śląsku i czujemy w powietrzu węgiel, węgiel, węgiel.
No idziemy pooglądać kamerę zaraz. Oczywiście, że tak.
Ola, proszę podaj mi ten przysmak węgiel, węgiel.
Teraz Jarostocki drugi.
Jesteśmy na Śląsku, więc jemy węgiel.
Aha.
Taste check. Ola, przynieś mi węgiel, będzie taste check węgla.
Słucham? Ale nie. Pod paznokciami też masz węgiel.
Przynieś mi jakiś mały ten węgla.
Nie ma,
A zjesz?
Kawałek.
kochanie, węgla.
Zjem.
Kochanie, nie ma węgla.
Znaczy spróbuj. Jest tam.
Jest.
Idź.
Ale nie będziesz dzisiaj próbował węgla.
Ale malutki kawałeczek przynieś.
Nie, nie ma.
Kamyczek węgla. To ty, Nikola, przynieś. Wiem, że chcesz to zobaczyć.
Nie, bo to się skończy, że ktoś będzie wymalowany na czarno.
No właśnie.
To też.
A Nikola jest chętna, więc dlatego idzie.
O, zrobimy sobie pod oczami wszyscy takie te.
Nie, ja nie robię, bo ja ten nie mogę.
Nie no.
Też nie robię.
Wy możecie, bo wy tu zostajecie, ja się muszę przejść, kurwa.
No dobra, ale przynieś.
Te.
No, to faktycznie. Ja szedłem z pomalowanymi oczami w różowej bluzie. <laughs> Jeszcze z rozświetlaczem na policzkach i na nosie.
To nie jest to takie, co się bierze na przeczyszczenie.
Co?
Węgiel.
A co, węgiel się bierze na przeczyszczenie?
Zaraz węgiel na przeczyszczenie?
Tak, a ten.
O Jezu, słyszycie, będę miał przeczyszczenie.
Nie.
Ale od węgla się wybielają zęby, wiecie o tym?
Aktywny. Nie od takiego. Od aktywnego, tak?
Dobra, jak widzicie, udało nam się tylko coś takiego znaleźć.
Pokaż. No, fajny węgiel, no.
No, więc teraz... Jak myślicie, jak będzie to smakować? Chodźcie, zbliżcie się tu do mnie i powiedzcie, co będziecie, jak sądzicie, jak oceniacie smak takiego węgla?
Myśl, że bez smaku będzie. Bezsmakowe.
Masz smak. <clears throat>
Oj. Jak smakuje? Daj mi kawałek spróbować.
No i poszło mi ponad.
Czemu to wyrzuciłaś?
No, sorry.
Coś cię zabolało? Idziesz teraz po kolejny.
Ja pier...
Bo nie będę jadł z ziemi.
Ale ty już zjadłeś!
Ale on chciał dokończyć posiłek swój.
Nie, chciałem sobie pomalować oczy.
Ja pierdolę.
No bez smaku w sumie.
Bez smaku mówiłam.
Tak jakbym jadł, tak między zębami, takie twarde, jakbym jadł piasek. Wiecie, te uczucie, co wam piasek do mordy wpadł na plaży.
Trzymaj.
Dokładnie coś...
O, najgorzej.
Nie będę jadł ziemi.
A nie będziesz jadł.
A no w sumie nie będę jadł.
No, kurwa.
Dobra. A to maluję? Nie maluję.
No bo to nie maluję.
No to dajcie mi jakiś normalny węgiel.
Nie, nie, bo zamknięte, nie będę szła na koło.
To nie jest węgiel, kurwa.
To jest węgiel.
To jest węgiel.
Co mi daliście? Jakieś gówno zaschnięte.
Trutkę na szczury.
Kawałek popiołu.
Poproszę węgiel. Roxy Carbon. No, ogólnie to nie zapomnijcie wpaść na mojego Instagrama.
I na mojego.
Ich nie musicie Instagramów obserwować.
Musicie.
A, ogólnie to Julia już poszła. Nie pożegnała się z wami. Suka. Bitch.
I tak to wytniesz.
No pewnie tak, ale na przykład... Czekaj. <laughs> Coś mi się przypomniało, co się Nikola dzisiaj spruła.
No widać? Nie.
<laughs> Że czegoś nie wyciąłem.
Widać?
Co? Co ty robisz?
Nie? Wskazuję.
No, Ola wstawia zdjęcia dupy na Instagrama, więc linka macie w opisie. O, już przyszło.
Stażystów 39A.
Okej.
Gdzie to jest?
Nie wiem.
Twoje ma.
Aż dwie musicie to sprawdzać?
No, a co myślisz?
Tutaj masz widzów, których musisz zabawiać, a nie. Znowu prawie z szyga mi poszło, miałeś szczęście.
15 minut samochodem.
A taczką?
Dlaczego? Nie, no nie wiem, nie ma.
O.
Marszem, godzina
Pierwsza wiadomość.
Konin.
29 minut.
Zobaczcie widzowie. Konin. Seks w centrum miasta. Wideo trafiło do internetu. Policja szuka pary. Konin. Super miasto.
Jasne.
A że policja szuka pary? Myślałem, że policjanci to są żonaci albo policjantki zamężne. A tu <laughs> policjanci szukają... Ale co ma piernik do wiatraka?
<laughs>
Piszą artykuł, w artykule jest napisane, że seks centrum miasta Konin.
No.
I po chwili policja szuka pary.
No.
No. No ale to chyba nie muszą w artykule pisać, że policjanci szukają drugiej połówki. No, patrzcie, jakie mam tłuste włosy.
Cały czas masz takie.
Zamknij się, nygusie. <laughs> Bo zaraz odwrócę kamerę do ciebie. No i się skończy śmieszkowanie.
Ostro musiał.
O, Grzegorz teraz patrzy zdjęcia. Grzegorz obejrzy sobie tego pornoska i wróci do domu zapewne.
No wiadomo.
I będzie...
Bo gdzie ja go kurwa znajdę?
O!
To po prostu obrzydliwe.
No pewnie tak było na ławeczce przed monopolowym, bo skakany na fiucie.
Przed tym jak przyszedłem tutaj.
Przyszłeś?
Pół godziny. Przyszedłem, kurwa, jakie szczegóły, ja pierdolę, nie?
<laughs>
Najebany i się czepia szczegółów.
No jesteśmy w Polsce, to mówmy po polsku, Grzegorz. Gdzie są pieczone cipy? O! O, a może posłuchamy sobie piosenki? Ola, daj telefon.
Nie, nie będziemy słuchać piosenki. Nie będziemy słuchać.
Ale taką, na którą mogę puścić na tym. Sorry.
Ała!
Nie chciałem, dobra. Ale wszyscy musimy razem śpiewać.
No to włączaj.
Nauczycie się tekstu. Hast du Geburtstag? Wann hast du Geburtstag? Wann hast... Tutaj macie tekst. Wann hast du
Nie
<laughs> Ja wiem.
Geburtstag? Miriam im Januar. O, czekajcie. No to nie wiem. No i tak jest chujowa jakość nawet muzyki. Dobra, jeszcze raz. Wann hast du Geburtstag? Wann hast du Geburtstag?
Bortak.
Wann hast du Geburtstag?
Bortak.
Wann hast du Geburtstag?
Bortak.
Miriam im Januar, Marco im Februar, Jessica im März.
Nie widzę nic tekstu, bo mi... Jessica i Mark.
Miriam im Januar, Marco im Februar, Jessica im März.
Miriam Junior, Marco i Jessica i Mark.
Wann hast du Geburtstag?
One Geburtstag.
Im April oder im Juni?
Im April or order im nie umiem niemieckiego.
Wann hast du Geburtstag?
Geburtstag.
Im Mai oder im Juli?
My order in Juli.
Im August, September, Oktober, November.
I Amsterdam September. October.
Und wer hat Geburtstag? Im Dezember.
December.
Und wer hat Geburtstag? Im Dezember.
December.
Wann hast du Geburtstag?
Geburtstag.
Dann hast du Geburtstag.
Koniec, teraz ci inną puszczę.
Teraz...
Śpiewaj to.
Nie, tego nie umiem.
Tabaluga to jest po niemiecku, śpiewaj.
Nie umiem tabalugi, nawet po polsku. O, przegląd YouTube'a Oli. Dzień, w którym zdecydowałem się to sprzątnąć. Po raz enty. Dobra, tutaj nie. Gdzie jest to miejsce? Ciekawe. Wybielone brwi, poraniona skóra. Ciekawe. Ubrałem się skandalicznie, żeby zobaczyć reakcję mojego chłopaka. Musisz to obejrzeć. Może też zacznę wam dawać takie nagłówki. Kryzys w naszym związku. Coś nowego z czegoś starego. Diabeł z Hamburga. Karolina Pisarek pokazała nam swój biust. 18-latkowie z problemami psychicznymi będą musieli wybierać. Take fan spotyka skazanego za narkotyki faceta. Pies Igora w domu Wielkiego Brata.
Fajne. Fajne ma.
To zadanie nie było łatwe. Big Brother. O, patrzcie, prezentacja na kompetencje personalne i społeczne. Chyba to obejrzymy. Ola, oglądaj. Nikola, co, już nie jest tak do śmiechu, jak jesteś przed kamerą?
Jest, cały czas mi jest do śmiechu.
Dobra, Grzegorz, żegnamy się z tobą.
No, na razie.
Cześć. No, więc to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Zostawcie lajka, suba z dzwoneczkiem i komentarz. A my się z wami żegnamy. Cześć.